Wieża JVC reprezentuje rynek, który może w tym momencie nie jest najbardziej popularny na świecie, czy w naszym kraju, ale ten mały kombajn i rynek tego typu kombajnów audio może pokazać, że ciągle warto mieć takie urządzenie do wszystkiego w domu. A więc dzisiaj opowiem Wam, co możemy spodziewać się po dzisiejszych mini wieżach, które są ciekawymi kombajnami audio i mało przypominają dawne wieże. Opowiem Wam także, dlaczego mój wybór padł na markę JVC i jaka konkurencja startowała do wyścigu o miano wieży, która wystąpi w moim odcinku. A więc czego możemy się spodziewać po takiej wieży albo systemie audio? Sporo. Na początku funkcje. Mini wieże potrafią odtwarzać płyty CD, co jest normą. Odbierają również cyfrowe radio DAB. Niestety nie wszystkie. Mają technologię Bluetooth, która pozwala przesyłać dźwięki w wysokiej jakości. Dzięki zastosowanej specjalnej technologii. Potrafią czytać pliki muzyczne z pendrive'ów. Posiadają port USB, który jednocześnie może służyć jako port ładowania urządzeń mobilnych. I co najważniejsze, mają wejście line-in, czyli możemy podłączyć komputer bądź laptop pod wieżę i dzięki temu cieszyć się z niezłego dźwięku, na przykład przy rozgrywkach w grach, i kolumny, które są dołączone do zestawu, potrafią grać całkiem nieźle. Ale o tym opowiem później. Jak widzicie, warto zastanowić się nad taką wieżą, tym bardziej, że ich koszt to koszt przeciętnej jakości głośników do komputera od 350 do 500 zł. Możecie dostać już kompletny kombajn do zastosowań domowych, ale nim przejdziemy do testu, opowiem Wam o konkurencji w tym przedziale cenowym. Otóż wieże, które brałem pod uwagę przed kupnem wieży JVC, to były wieże Blaupunkt, dwa różne modele, wieże Philips i Sharp w mniejszym stopniu, wieże Grundig, który powrócił po długiej przerwie z powrotem na rynek. I najbardziej zastanawiałem się nad wieżami LG, które mimo iż nie są specjalnie super dostępne, to oferują równie sporo. Zaczynając od teoretycznie najładniejszych wież Blaupunkt. Na początku odrzuciło mnie od nich absolutny brak RDS-u w dzisiejszych czasach, kiedy to nadal słucham zwyczajnego radia. Widoczność jakiej stacji słucham jest dla mnie ważna, ale to nie zaważyło, że te wieże przegrały u mnie, a głównie ich wygląd. Tutaj widzicie je jako duże, ładne, eleganckie, stylowe, a w rzeczywistości wyglądają na żywo na bardzo, ale to bardzo plastikowe i tanie i są naprawdę nieduże. Te odkryte kolumny nie zrobiły na mnie wrażenia i zrobić nie mogły. W mini wieżach kolumny zbyt duże nie są.
A jeśli są odkryte, to ich nieduże głośniki sprawiają wrażenie jeszcze mniejszych. Ostatni argument to taki, iż Blaupunkt nie ma już nic wspólnego z dawną niemiecką firmą. Niestety w dzisiejszych czasach oryginalność ma już mało wspólnego z marką. Więc nie traktuję tego ostatniego punktu jako argument, który zaważył. Wieże Philips i Sharp. Te modele od razu nie brałem pod uwagę. W tym przedziale cenowym miały słabe wyposażenie. Czas na wieże Grundig, które również jako jedyne z niewielu miały RDS, radio cyfrowe DAB i prezentowały się naprawdę dobrze. Ale nie zdecydowałem się na nie ze względu na to, iż firma Grundig bardzo długo nie była na rynku audio i wróciła dopiero kilka lat temu. I wiele osób narzekało na napędy CD słabej jakości w tych wieżach, ale muszę przyznać, że mimo wszystko długo zastanawiałem się nad Grundigami, szczególnie przez atrakcyjną cenę. I wreszcie w tym momencie miały wygrać wieże LG. Dwa modele, jeden wyższy, drugi niższy. Również wyglądające ładnie, odkryte głośniki bez osłon, czarny kolor obu modeli. Jednak nie były dostępne jako nowe, w dobrych cenach, a spryciarze z Allegro żądali sobie za powystawowe używki bez gwarancji cenę wyższą, a nowe wieże, które były dostępne, kosztowały 100 zł więcej niż normalna ich cena rynkowa, co było zbyt dużo, by do nich dopłacać, biorąc pod uwagę, że miały podobne wyposażenie jak wieża JVC, która kosztowała naprawdę nieduże pieniądze. Ale gdy cena tych wież spadnie, to one również są godne polecenia. Mają świetne opinie użytkowników i dobrze grają. Jednak rozmawiałem z osobą, która sprzedaje wieże z tych segmentów i dowiedziałem się, że różnice w jakości dźwięku są niewielkie. Więc wybór zależy od upodobań, waszego gustu i tego, co potrzebujecie w takim sprzęcie. Jednak jak takie wieże grają naprawdę, opowiem za moment. Wygrana wieża JVC kosztowała 360 zł. Jest to naprawdę solidna konstrukcja. Z tyłu aluminiowa obudowa, z przodu solidny, szczotkowany, połyskowy, jasny plastik. Wieża jest też dostępna w wariancie czarnym. Ja wybrałem srebrny. Ma niebieski czytelny wyświetlacz diodowy, który świeci wyraźnie w ciemności i widać na nim wszystkie funkcje i informacje. Od góry ma panel, który obsługuje napęd CD. Napęd ma wysuwaną szufladkę, która również dobrze się prezentuje. Od prawej strony jest ładne chromowane pokrętło. Od lewej wyłącznik. Wieża automatycznie się wyłącza, jeśli nie jest używana, co jest plusem. Teraz przejdźmy do funkcji.
Bluetooth działa dobrze, tablety, smartfony łączyły się bezproblemowo, nie było problemu z zasięgiem. Dźwięk był dobry, który był przesyłany i nie ma z tym żadnego problemu, podobnie z pendrive'ami. Wieża czyta formaty MP3 WMA. Nie jest to dużo, ale dzisiaj głównie MP3 używamy do zapisu na pendrive'ach. O ile ktoś jeszcze w ten sposób chce przesyłać dzisiaj muzykę. Wyjście line in działa super, podłączamy kabelek i już wieża nasłuchuje źródła. A dźwięk jest naprawdę fajny, wyraźny. Wyraźne dźwięki, nic nie pierdzi, nic nie trzeszczy, nic nie harczy. Głośniki są zbudowane z płyty MDF, są solidne. Pokrywa jest meblopodobna. Okleina, która wygląda ładnie. Są też ciekawie zaprojektowane. Po to chyba, by wyciągnąć z głośników wszystko, co się da. Z tyłu jest coś w rodzaju tuby, subwoofera i właśnie tak one działają. Słychać basy, niskie tony, jak i wysokie. Każdy dźwięk z osobna tutaj słyszałem. Testowałem wiele różnego rodzaju utworów, od rocka pod elektronikę, wszelakiej maści. Słuchałem już wiele zestawów głośników i muszę powiedzieć, że te głośniki stanowią konkurencję dla zestawów głośników do komputera w tej cenie i nie tylko, będą fajnie sprawdzać się podłączone do telewizora jako konkurencja dla drogich soundbarów. A jeśli chodzi o komputer, to zestaw dobrze się sprawuje przy gierkach wyścigowych, kiedy dźwięk silnika jest ważny, słychać każde dudnienie, ryk. Również ciekawie wygląda gra w Doom Eternal. Słyszałem wybuchy, przeładowanie broni i moc muzyki. Tak teraz dopiero czuję, że gram. W tej grze żadne słuchawki nie dadzą takiego efektu jak głośniki i tutaj również musiałem ściszać głośniki, by nie wkurzyć sąsiadów. Budowa tych głośników sprawia, że potrafią oddać wybuchy, dudnienie i akcje w grach, bo zatopione membrany w grubym pudle rezonansowym, które spełnia swoje zadanie, by oddać to, co trzeba, również w filmach. Oczywiście tutaj musimy pamiętać, by film był nagrany z dobrą jakością i najlepiej obsługiwał odpowiednie technologie audio. Ja chyba sobie je zatrzymam właśnie do tych rozwiązań. Ale jeśli komuś zbyt mocno będzie udzielał się bas, to są niestety, ale proste ustawienia equalizera. Można spłycić dźwięk, czy dostosować go do różnego rodzaju muzyki. Szkoda, że nie ma tutaj regulacji wysokich i niskich tonów, bo wiem, że dałoby się jeszcze więcej wyciągnąć z tego zestawiku. Konkurencyjne zestawy LG miały tą opcję, już nie wspomnę o graficznym equalizerze i większym ekraniku w wyższym modelu z tych dwóch, ale w komputerze sam mogę parametry zmieniać dzięki odpowiedniemu programowi i w sumie wyjdzie na to samo. Teraz czas na próbkę dźwięku wieży, przynajmniej usłyszycie, że gra prawidłowo.
Więc jak widzicie, mini wieże mają cały czas coś do zaoferowania. Mogą służyć jako głośniki od kina domowego, czy głośniki od komputera, umilając nam rozgrywkę i podkreślając dźwięki, np. wybuchów czy warkotu silnika, z czego byłem bardzo zadowolony. Muzykę również odtwarzają dobrze. Ta wieża może zdenerwować sąsiadów i mój salon, który nie jest mały, również wypełniła dźwiękiem, dodatkowo zdobiąc każde wnętrze. Jednak bądźmy szczerzy, jeśli ktoś chce naprawdę mocnego dźwięku z dużych kolumn i większej mocy amplitudera, to pewnie rozejrzy się w tej cenie do 500 zł za czymś używanym, bo używki możemy dostać, nawet Technicsa czy Yamahy, a za tą cenę bez problemu kupimy już fajny amplituder i z czasem głośniki do niego. Jednak pamiętajmy, że to wszystko są używane sprzęty bez gwarancji, ale co kto lubi. Jedni potrzebują wieży, która nie jest ogromna, nie zajmie całego biurka, będzie miała nowoczesne technologie, grała ładnie i sprawi, by każda rozgrywka była lepsza. I właśnie w tym wieża JVC daje radę, a ci, co nie mogą przestać być melomanami, będą na pewno szukali używek w tej cenie. Wybór należy do Was.